To, co bardzo mnie zaskoczyło, to to, że Hania, twoja córeczka, podobno nie wiedziała o twoim udziale w Mask Singer i ona nie mogła uwierzyć, że to ty jesteś pod tym e, pięknym kostiumem róży.
Nie mogliśmy, nie, słuchaj, gdybym ja jej powiedziała, że ja jestem różą, no to przecież wszyscy w szkole by wiedzieli, a jakby wszyscy, wiedziały wszystkie dzieci, no to wiedzieliby wszyscy, że sensem tego programu jest utrzymanie tajemnicy.
Mhm.
I to trzeba sobie wziąć. Wszyscy, którzy będą występować jeszcze w tym programie kiedyś, pamiętajcie, nie możecie nic nikomu powiedzieć. Naprawdę. I, <clears throat> i ona podejrzewała, że to jestem ja, ale tak naprawdę chyba do końca ona w to nie wierzyła, bo tylko mówiła, mama, ta róża śpiewa dokładnie tak jak ty, to na pewno jesteś ty.
No właśnie, bo tak mi się wydaje, że przecież można rozpoznać e, głos tak bliskiej osoby.
Tak, przysięgam. Tak, i, a, a ja to wiesz, te piosenki też w domu śpiewałam, przecież ona śpiewa te same piosenki, co ty, to na pewno jesteś ty. Ale ona to mówiła, ale w to nie wierzyła. I jak ja ściągnęłam tą maskę, ten biedny dzieciak, słuchaj, miał takie emocje, śmiała się, płakała i ze wzruszenia i z, po, potem się wkurzyła, że ja, ale zaraz, ale ty odpadłaś, przecież nie mogłaś odpaść. Fajny moment też na to, żeby po, po przekazać dziecku, że, że z takich sytuacji też można coś fajnego wyciągnąć, że nie sam medal czy jakaś statuetka jest wygraną, że ja wygrałam coś cennego w tym, w tym programie i że to jest ważne i że albo że nie zawsze się wygrywa, więc to też taki dobry moment na to, żeby coś fajnego, wiesz, przekazać.
Mhm. A nie miała ci za złe, że jej nie powiedziałaś, mamo, jak mogłaś?
Oczywiście, oczywiście, wszystko wytłumaczyłam, ona zrozumiała, <laughs> ale faktycznie pytała, dlaczego jej nie powiedziałam. Powiedziałam, że po prostu naprawdę nie mogłam jej powiedzieć.